Chociaż już piąty dzień po finale, to jego echo wciąż wybrzmiewa na forach poświęconych programowi Rolnik Szuka Żony oraz portalach plotkarskich. I choć finał programu był wyjątkowo spokojny, bo kłótnie odbył się wcześniej, a obiecanych przed finałem nowych faktów właściwie nie było, to widzowie wciąż komentują zachowania Seweryna i Marleny na finale. I choć ta dwójka przyznała, że ma już nowe pary, to widzowie nie chcą uwierzyć we wszystko, co usłyszeli. Co prawda, w sprawie Seweryna to, że rozstał się z Marleną i mieszka już z nową dziewczyną, wiadomo było właściwie od początku programu. Nie było tylko pewności co do tego, kim owa dziewczyna jest, ponieważ niektóre źródła podawały, że to jego była, albo że znali się przed programem, ale dopiero jak Seweryn odesłał Marlenę do domu, wybuchła między nimi wielka miłość. Inne z kolei mówiły, że Seweryn poznał ją przez znajomych, a nawet, że para poznała się na targu w mieście, z którego jest dziewczyna. Jakby nie było, Seweryn pokazał zdjęcie na dowód, a jak pokazywaliśmy wam w filmie ze zdjęciami z odcinka świątecznego, zabrał ją także tam, więc sami na własne oczy będziemy mogli podziwiać tę wielką miłość. I o ile względem Seweryna nie ma wątpliwości, że jest w nowym związku, bo nawet w finale niechętnie rozmawiał z Marleną, widać było, że jest mu już całkowicie obojętna i chciał to skończyć jak najszybciej. O tyle widzowie wątpią w nagłe wyznanie Marleny o jej nowym związku z chłopakiem, z którym pisała od początku emisji sezonu szóstego. Widzów oburza także ten fakt, ale emisja programu rozpoczęła się po nagraniach w gospodarstwie, a także najprawdopodobniej po wielkiej kłótni, więc obydwoje mieli pewność, że nic z tego nie będzie. Mogła więc chyba rozmawiać z kim chciała. Joanna na przykład zdążyła jeszcze przed emisją zajść w ciążę. Czas to pojęcie względnie subiektywne. Wracając do związku Marleny, pojawiają się liczne głosy, że dziewczyna wymyśliła nowego chłopaka na poczekaniu i widać było, jak sypie jak z rękawa jego wyimaginowanymi zaletami. Potwierdzeniem tego ma być fakt, że widać było, że Seweryn wzbudza w niej wciąż duże emocje, nie dość, że żądała przeprosin, to ciągle płakała, zarówno widząc rolnika, jak i oglądając wspólne momenty z nim. To dużo emocji jak na kogoś, kto już ruszył do przodu i jest szczęśliwy z kim innym. Potwierdzeniem ma być również fakt, że Marlena od momentu kłótni ma zablokowaną możliwość dodawania komentarzy na swoim Instagramie, co może oznaczać, że boi się, że prawda, że nie ma żadnego chłopaka wyjdzie na jaw. Choć tutaj może po prostu bać się niepochlebnych opinii na swój temat. Nie każdy dobrze sobie radzi z czymś takim, a to jednak młoda i bardzo emocjonalna dziewczyna. Informatorzy, którzy widują ją w Warszawie, także twierdzą, że nigdy nie widzieli jej w towarzystwie żadnego chłopaka. Czy więc Marlena wymyśliła to słysząc o nowej dziewczynie Seweryna i próbując się na nim odgryźć? Czy może cieszy się szczęśliwym związkiem z dala od mediów społecznościowych?